No to jeśli już wiesz, jakie kurtki nosić, to teraz pokażę Ci, jakie buty nosić tej jesieni, żeby wyglądać jak modna, nowoczesna, dobrze ubrana kobieta. Długie kowbojki, brązowe. Wysokie kozaki z frędzlami, zamszowe albo skórzane. Botki lub kozaki z szeroką, marszczoną cholewką. Na niskim obcasie kitten heel w szpic. Czółenka lub baleriny w szpic z wysoko zabudowaną cholewką. Buty sportowe na płaskiej, cienkiej podeszwie. Gładkie, mogą być nylonowe, mogą być zamszowe, mogą być skórzane albo w zwierzęcy print. Pantera, zebra, krowa. Sneakersy kolorowe. Żółte, czerwone, mogą być błękitne, mogą być w pudrowym różu. Skóra, zamsz, płaska, cienka podeszwa. Boat shoes zamszowe, ewentualnie baleriny lub buty na kitten heel wiązane wokół kostki, czółenka skórzane na szpilce, na kitten heel bez pięty, bordowe, beżowe, brązowe. Baleriny z kwadratowym nosem Mary Jane, czyli z paseczkiem, srebrne, czerwone, brązowe. Chodaki, kowbojki z łączonych tkanin, wyszywane. Botki lub kozaki zamszowe z kwadratowym nosem albo w zwierzęcy print na niskim obcasie zakrzywionym z lekko ściętym noskiem. I tak naprawdę jest bardzo wiele fajnych możliwości do wyboru. Możesz sobie dopasować buty do stylizacji, które lubisz nosić. Już należy do Ciebie. To naprawdę jest w czym. Dlatego dobrym wyborem będzie, jeżeli zaobserwujesz mój profil, bo w następnym filmie pokażę Ci, jak łączyć buty z kurtkami i ze spodniami, jakie buty i jakie kurtki do jakich stylizacji nosić. I uwierz mi, nie chcesz przegapić tego filmu. Widzimy się, bajo!